W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Amen. Posz Ojców naszych, wielki miłosierny, Panie życie i pokoju, ojcze wszystkich ludzi. Twoją wolą jest spokój, a nie utręczenie, potem wojny i obal pychę gwałtowników. Wysłaj Syna swego Jezusa Chrystusa, aby głosił pokój bliskim i dalekim i zjednoczył w jedną rodzinę, Ludzi, wszystkich ras i pokoleń. Usłysz krzyk wszystkich swoich dzieci, utręczone płakanie całej ludzkości. Niech już nie będzie więcej wojny, swojej przygody, z której nie ma odwrotu. Niech już nie będzie więcej wojny, głębowiska walki i przemocy, spraw, niech ustanie wojna, która zakrasza Twoim stworzeniom na niebie, na ziemi i w morzu. Z Maryją, Matką Jezusa i naszą, płakamy Cię, przemów, to serc ludzi odpowiedzialnych za losy narodów, Zniszcz logikę odwetów i semsty, a potem przez Ducha świętego, nowe rozwiązanie, wielkotuszne i szlachetne, w dialogu i cierpliwym wyczekiwaniu, bardziej owocne niż gwałtowne działanie wojenne. Ojczy, ob nasz czas, dniami pokoju. Niech już nie pędź więcej wojny. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.